Siemaneczko, z tej strony KenKOfficial i witam was po raz kolejny w fangame'ach do Five Nights at Freddy's. Poprzez to, że wyszła niedawno jakaś tam nowa wersja Five Nights at Freddy's, to jest coś tam, coś tam, nie wiem. Teraz to nagrywa Eleven, Mandzio i ktoś tam jeszcze. Ale nie będę grał w oryginalne wersje FNAFa. One są spoko, one mają jakąś ciekawą fabułę i zagadki, a ja wolę grać w fangame'y. No i teraz postanowiłem wrócić sobie do serii, która też kiedyś była na moim kanale i to była najbardziej popularna seria na moim kanale Five Nights in Anime. I dobra, lecimy z nocą pierwszą. Dobra, continue. Continue. O, dobra. Wybaczcie, <laughs> ale ja gram na tak bardzo małym ekranie, bo jakbym miał drugi monitor, to ja bym sobie OBS na drugi monitor przeniósł. Tak, wyłącz tego. O, tak się włączyła kamera, dobra. Bo tak to bym sobie po prostu przeniósł na OBS na drugi ekran i na drugim ekranie bym miał podgląd do full screena, czyli jak nagrywa się full screen, gra na full screenie. A przez to, że funkcjonuje na jednym ekranie, no to póki co funkcjonuje na jednym ekranie. No i gram naprawdę na bardzo małym ekranie, więc mi się będzie ciężko klikało w cokolwiek, ale zobaczymy, jak to jest. Dobra, tutaj jest Boniak. Panna Bonnie. W oryginalnej wersji to jest męska wersja, ale faktycznie nazwa Bonnie bardziej pasuje do damskiej wersji i chyba w tej nocy będziemy tylko z Bonnie walczyli. Koleżanka gdzie się przemieszcza? Where ty być? Tutaj jesteś? Zajebista dupa, co nie? Szkoda, że anime. Dla stulejki zajebista. What the fuck, co mój telefon odpierdala. O, Chica, where are you? Tu. Tutaj muszę też zwracać uwagę na podgląd kamerowy, poprzez to, że kamery tutaj bardzo szybko mogą się też rozładowywać, ale ta gra jest o wiele bardziej dopracowana niż Five Nights at Various. Co tu się dzieje? A, Discord! Dobra, sorry. Discord się odzywa. Nie wiem, po co mi aplikacja Discorda na telefonie, skoro i tak używam Discorda bardziej na tym, jak to się mówi, no nie mogę się wysłowić, na komputerze niż na telefonie, ale mam Discorda na telefonie, od czasu do czasu na telefonie sobie wejdę na Discorda. Chociaż czasami wkurza. O, pani, ty już tutaj? No to spodziewam się pani tutaj. Zapraszam, jest druga AM.
Ale w ogóle zajebista postura, patrzcie, no zajebista. W chuj mi się ta gra podoba. O, Chica już tutaj idzie, okej. To przełączamy teraz na podgląd tej kamery. Noc pierwsza jest tutaj bardzo łatwa. Ja bym sobie przy okazji wykonał pierwszą i drugą noc. Ale postanowiłem podzielić to jednak na 5 części, poprzez to, że to będzie o wiele łatwiejsze niż Five Nights at Various, bo tutaj nocy szóstej nie ma. Tutaj jest tylko 5 nocy i Eluwina. Kurde, na tak bardzo małym ekranie się ciężko gra. Okej, jest, przyszło. Bonnie nie ma. Ona tutaj w chuj długo stoi. W przeciwieństwie do Bonnie, ona jest najdłuższą postacią w tej sytuacji. Bonnie. A, Bonnie tu, dobra. Chica też sobie poszła. Super. Dobra, trzecia AM. Tutaj pilnujemy póki co tylko tych dwóch kamer, więc jest luz. I ta gra jest najbardziej dopracowana. Ona mi się najbardziej podoba. Jeszcze przy okazji sprawdziłem, czy mikrofon mi w ogóle łapie. Nie ma was? Nie ma. I patrzcie, mam 67% energii, nie przejmuję się niczym. Gorzej będzie z nocą drugą, trzecią, czwartą, no i piąta najgorsza, bo w piątej nocy już jest najwięcej rzeczy <laughs> do robienia. Ale zobaczycie to w przyszłości. I gra też nie jest zbytnio obciążliwa. Co też trzeba zwrócić na to uwagę, ale nie, ta postać mi się naprawdę... Bonnie w tej serii najbardziej mi się podoba. To jest najbardziej seksowna postać anime narysowana przez twórcę. Bo jak patrzymy sobie na Chikę, no to Chica ma tam wyjebane cycki i tak dalej. Freddy to w ogóle jakaś taka randomowa postać. I tutaj jest coś fajnego. Czy się uda to kliknąć? Nie. Lepiej uważajmy na Bonnie. Czwarta. Dobra. Jakoś się dało. Okej. Bonnie poszła. Teraz Chica. No wiesz, że to się dało kliknąć tego Jest! Mamy to! Panie i panny. Tutaj ciężko mi wyklikać to, bo mam bardzo mały ekran. O! No tutaj gdzieś w Kulfona trzeba kliknąć. Elu. Bonnie jest tam, Chica jest tu. Ja to wyklikam zaraz. Czekajcie.
Dobra. Przeszliśmy to. Na luzie. Bonnie, nie śpiesz się. Jest piąta. Bardzo fajnie się w to gra. Jest to najbardziej wygodna gra i najbardziej lubiana przeze mnie. Come on, Bonnie. Nie śpiesz się. I tak jest piąta. Come on. Tutaj mogę przypadkowo myszką... Jest. Przeszliśmy noc pierwszą. Noc pierwsza była za łatwa. <clears throat> O, od razu do nocy drugiej przeszło. Okej. Dobra, przejdziemy noc... Nie, dobra. Nie, nie, nie.
Hey, preparedness, and you made it to day two.
Noc drugą robimy w następnym odcinku. Ja się z wami żegnam.
Well done.
Do zobaczenia, trzymajcie się, cześć!
I guess the girls persuaded you to come back, huh? <laughs>